Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem SatoHD, a ze mną jest...
Marionka.
Tak jest, i spotykamy się w pierwszym odcinku z cyklu Left four Dead dwa. Jesteśmy teraz w poczekalni i mamy, jak widzicie, kampanię Krwawa Ulewa oraz pierwszą misję Miasteczko Fabryczne. Co sądzisz o grze w ogóle, bo z tego co wiem, to graliśmy już razem.
Gra jest hardkorowa, jest naprawdę dzieje się mnóstwo rzeczy.
<laughs> Ej! A, oj, nie wybrałaś tej osoby, którą chciałaś grać.
Wybrałam.
Grasz chłopakiem, grasz tym w garniturze. Chyba nic się, chyba nic się nie stanie, no trudno.
A trudno, trudno. Trudno.
No bo ty wyszłaś i weszłaś jeszcze raz do gry, nie? I wtedy chyba już nie ustawiłaś sobie tego, tej dziewczyny.
Trudno.
Oj.
Przynajmniej nie, nie będzie dyskryminacji.
No mam taką nadzieję.
<laughs>
Ale wiesz co? W razie czego, bo coś mi się tutaj psuje. Yy, w razie czego to będziemy nagrywać to jeszcze raz. Tak już taka informacja. A nie, nie, nie.
A i co by ci się psuło? Bo
Nic mi się nie psuje, już jest dobrze, już jest dobrze, po prostu wyskoczyło mi okienko Left four Dead dwa, brak odpowiedzi, ale <laughs> wskoczyło, załapało i dalej się wczytuje. Jest wczytywanie i włącza się filmik.
śmiesznie będzie grać gościem.
No trudno, no co zrobić, prawda? Yy, tak.
Nie, no mówię, właśnie, właśnie o to chodzi, że fajnie.
Yy, idziemy po paliwo na łódź ogólnie. O, ja sobie wezmę kija baseballowego. Ała.
Dobra, ja sobie biorę siekierę.
Tak. Tylko wiesz, że zamieniasz siekierę na... A dobra, nie ma, nie mamy po prostu innej broni. Dobra, e, nie, chyba nie muszę nikomu tłumaczyć o, o co chodzi w Left four Dead. Po prostu to jest... Ups! Mamy tu pierwszych podejrzanych! Ale dostał!
Dobra.
Ale dostał!
Czyli broni, broni, broni jeszcze nie mogę mieć.
No wzięłaś tego kija baseballowego.
Wiem, ale chciałam pistolet i jednocześnie siekierę.
Aj, kurde! Ale... Nie, jednocześnie nie można, bo tutaj jest ich za dużo.
Idę.
Fuck!
Ja przepraszam was, drodzy widzowie, za background z tyłu, czyli dźwiękowy, ponieważ tutaj się wszyscy...
Ktoś ma imprezę!
Tak!
<laughs>
Pomimo, że jest poniedziałek.
Oj tam. Dobra, tu jest strzelba, ja wziąłem sobie strzelbę ogólnie i wychodzę dalej.
Dobra, a ja chcę sobie wziąć pistolet.
A, jest zombie, jest zombie, jest...
Czy nie mogę?
Ej, no nie strzelajcie do nich, mi nie zabijajcie.
O.
Ja chcę sobie się pobawić. Ej, kwas, kwas!
Dobra. Ja chcę wziąć to.
<clears throat> I, I tak samo od razu wam mówię, że nie wiem, czy przejdzie. Oj, Hunter, Hunter, Hunter! Hunter, help me, help me! Help me!
Staram się.
Help me, wyjdźcie stamtąd, help me!
Dobra.
Jezu, i już tak mało życia. To jest to...
Kurczę, no.
Ja zapominam o tym, że trzeba się jednak trzymać tutaj razem.
No już ci ktoś cię ratuje. Dobra, osłaniam cię.
Uratował mnie już trochę. Dobra.
A w ostatniej chwili.
E, tak. Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Nie, bo chciałam wziąć pistolet, ale jakoś nie mogłam go wziąć, bo już mi się poślizgnął.
No dobra. Uważaj, w niektórych samochodach są zamontowane alarmy. A wiesz co?
A wiem.
Sru! Się pobawimy.
O już.
Nadchodzą! Lecą, bo ja...
Spoko, opanowana sytuacja.
<laughs> Tak. Ja specjalnie to zrobiłem, jakby co? To ja wiem o tym, że są alarmy, wiem, czy tam wszystkie...
Tylko teraz się nie osłonię, teraz się nie osłonię.
Tak, walcz, walcz! Ja ci pomagam jak mogę.
O rany.
Fuck!
Ja strzelam teraz na oślep.
Ale... No i dobrze! Ja tu biegam i wszystkich walę, nawet swoich. Ta gra, uwielbiam ją, naprawdę uwielbiam ją, to jest masakrycznie piękna gra. Ja nie wiem, jak ktoś mógł na, mógłby na przykład w to nie grać nigdy, fuck, no spieprzaj dziadu mi stąd.
O. Jest.
A, uwaga, Hunter! Hunter, uwaga! O.
Nie wiem, jestem zajęta.
Ra Rachel! O, Smokera rozwalę.
Jest. Nie, to, to, to było ostre.
Chodźcie, idziemy dalej.
Ja po prostu wszystkich chciała...
O, gruby! Gruby, uwaga, będziesz żygał! Oła!
Ła!
Oła.
Nie, znowu mam halucynację.
Nie, poczekaj, bo teraz...
O, ja pierniczę. Ja się idę schować.
Poczekaj.
Przy samochodzie jestem gdzieś z tyłu.
Tak, poczekaj, bo tutaj będą teraz lecieć na nas, bo się, bo na, wiesz, jak boomer kogoś opluje tym swoimi żygowinami, czy jak to tam się zwie, to wymiocinami, o, może tak lepiej to zabrzmi, nie jest tak hardkorowo, to wtedy zlatują się zombiaki na nas. Dobra, idziemy do góry. Idziecie?
Idziemy.
No, to chodźcie, idziemy dalej. Ja lubię się ogólnie bawić w Left four Dead, także odcinek mam nadzieję, że wyjdzie fajnie i wam się spodoba. I będziecie chcieli więcej tego, ponieważ naprawdę mam wielką ochotę. Chodźcie tędy, tutaj jest drabina, po drabinie.
Jasne. A poza tym ja tylko daję tutaj informację, że to jest tylko taka zapowiedź, bo do nas ma po prostu
Dołączyć parę osób jeszcze, nie?
dołączyć parę osób, tak. Między innymi Steam i między innymi Chucky.
Tak. Ale to musimy na nich jeszcze trochę poczekać. A my po prostu już tutaj nie wytrzymaliśmy i, i chcieliśmy nagrać coś specjalnie dla was.
Tak. Chcieli, chcieliśmy wam dać troszeczkę akcji, a nam zabawy.
Tak, pięknie. Dokładnie.
Dobra, zabijam ci.
Jezu! Dobra, road is closed. Czy nie tędy? Bo my ogólnie w tej misji mamy iść...
O, dobra, zabijam.
My w tej misji mamy iść po prostu po paliwo. Chodź. Ej, plac zabaw jest, jest rowerek! Ja chcę rowerek.
Uważaj, bo idą za tobą. No.
Wiem, wiem o tym, spokojnie.
Musiałem, musiałam cię osłaniać. Ty poleciałeś, a ja cię osłaniam. No nie.
No ja wiem, no wiem o tym, wiem o tym. O, Charger, Charger, Charger!
Ty. Już.
Fuck. Yy, powiem też szczerze, że ja ogólnie Left four Dead już grałem uhuhu, jeszcze trochę dawno temu dosłownie. Ale mm, gra nie straciła na swojej jakości, wręcz przeciwnie. Jest bardzo fajna. Mi się ogólnie bardzo podoba.
Nie wiem, co wy sądzicie o tym, ale...
A,
Mm. O, ale pięknie podskoczył! Wii! Skaczmy razem.
ale fajnie skaczą.
No wiem o tym.
Jak ja w nich strzelam, nie?
Wiem o tym, że oni fajnie skaczą, właśnie na tym to... Oj, oj, oj.
Co?
Oj, oj, oj. Zaraz panowie tutaj też spadną. Nie! No nie leć do mnie! Spadł! Pięknie.
Wow, wow.
Ale dostała. Czy dostał? Whatever. What?
Za tobą!
Za mną? What the fuck?
Dobra, zabiłam go. Kurczę, dobrze. Ja nie wiem, co się stało, ale ostatnio strzelam i...
Uwaga, uwaga, lecą! Jezu! Ale ich tu jest! Ale ich tu nawiało!
Wow, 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 wow.
Uwaga, bo tutaj jest pani, która pluje znowu.
Wow, wow, wow.
Ej, Charger! Nie! Charger, dobrze mówię Charger. Dobra, padł. No, odwal się ode mnie!
Mam broń, brak, brak amunicji mam. Nie.
Czekaj, ja cię osłaniam. <laughs>
Dobrze, dam sobie radę, dam sobie radę, dam sobie radę.
No mam nadzieję. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, bo nie wiem, co tu...
Czekaj, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest, coś tu jest.
Gdzie? Jest tu coś?
Łe, to tylko buty.
E, butla z gazem. Ale warto wziąć i rzucić w zombiaki i strzelić w nią, nie?
No tak, ale to wiem, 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 a na razie, na razie nie widzę.
Ja wziąłem ją, tą butlę. O! Chodźcie do mnie, moje dzieci. No chodźcie, chodźcie, biegnijcie, biegnijcie, biegnijcie. Jeb, zdzidy!
Ale to mów!
<laughs> Wybacz. Spok- A, wiedźma! Witch! Witcher! Weźcie to, zabijcie!
Już, już.
Ale to było niefajne.
O kurczę.
Dzięki. Ej, nie mam, nie mam apteczki, ja mam trzydzieści ży... O, coach, coach, coach mnie, coach mnie tutaj ratuje.
Już ci zabiłam.
Dziękuję. Tu...
Czekaj, coś tu jest, coś tu jest. Co to jest?
Butla, to, to, to działa tak samo.
Butla, butla.
Chodźcie, moje dzieci! Jep, jep!
Nie, tylko powiedz, powiedz.
Nie trafiam! Nie trafiłem! Pomocy! Help me! Nie trafiłem, ale... Ale to jest złe! Ten shotgun jest zły strasznie. Czekaj, teraz trafię? No nie trafiam! No co jest? Jest, trafiłem.
O, to może z opóźnieniem są jakieś lagi.
Nie, nie mogę trafić, wiesz? Ej, tu coś do góry jest jeszcze. Ej, wziąłem sobie snajperkę.
Super.
Jeps! Jeps, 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 jeps. To jest taka snajperka, przy której nie można przybliżać, jakby co. Taka informacja dla was.
Weź, co?
Ej, wacz! Pipe bomb. Masz tutaj nowe bronie, jakby co. Marionka, chcesz?
A, no właśnie, tutaj są jakieś broni, bo ja się kurczę zastanawiałam.
A, Charger!
Strzelba bojowa.
Charger, bo słyszałem go.
Pistolet. Ale to nie to, bo jak chcę siekierę.
Pięknie. Pistolet Magnum. Chcesz siekierę?
O, czyli mogę to albo to. Nie, dobra, to ja nie chcę.
Tak.
To ja nie chcę.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Chodźcie, moje. Wow!
Ła!
Pięknie. Jeps, jeps, jeps. Pięknie dostał.
Ale znowu się przewracamy.
Jeps, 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 jeps. Uwaga! To jest tank, to jest tank przed nami. Więc uwaga.
Marionka, odsuń się!
<laughs>
Jezu!
Dam radę, dam radę, dam radę.
Uciekaj przed nim! Z nim nie wygrasz samemu. No ja cię nie uratuję, masz strasznie mało życia.
Dobrze, spoko. Leczę się.
Ktoś cię leczy chyba, nie? Czy ty się leczysz?
Tak.
Piękny strzał! Dobra, teraz którędy do tej stacji benzynowej, bo nie mam pojęcia.
Dobra, super. Dzięki, medyk, dzięki.
Strzał! Pięknie! Leżysz. Strzał! Pięknie headshot! Wchodzą jak bułki o poranku. Widzicie to, jak pięknie strzelam do nich?
Nie!
Jezu! Gdzie jesteście? Ej, czemu wy tam się cofnęliście? Marionka, gdzie ty idziesz?
Bo tak gdzieś poszedłeś.
No, no chodź do mnie! Tędy! Marionka, no czemu się cofnęłaś?
Bo myślałam, że tam <laughs> poszedłeś.
<laughs>
<laughs> Właśnie
Patrz, spójrz na nich, widzisz, gdzie oni są? Przez, przez ściany nawet widzisz takie niebieskie tło.
widzę.
Także mnie tak możesz zobaczyć.
Okej.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Tutaj zapominam, że tutaj mapy nie ma i się inaczej lata.
No, tutaj musisz tak korzystać z tego wszystkiego.
Ej.
Jezu!
Czekaj, tutaj jest.
Jezu, Hunter! Hunter! Hunter!
Gdzie?
Hunter!
Gdzie, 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 gdzie?
Nie! Nie, nie! Fuck!
Wow, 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 wow.
Jezu! Ile tego tu? Ile tego tu? Nie! Tak się bawić nie będziemy. Spieprzać dziady ode mnie. Marionka, nie ma jazdy, dostałeś osiągnięcie.
No, mówię ci, jadę tak myszką, że ci pomagam.
No widzę, że Marionka mnie ochrania, <laughs> ale komuś przywaliłem przez łeb z baseballa.
Wow. W, ży w życiu tak nie eksploatowałam myszki jak teraz.
Headshot. No właśnie o to chodzi w tej grze. Jezu, pluję! Pluję kwasem.
Pluję, tak.
Pięknie. Jezu, leci do mnie. Dobra, i o, jest, jest safe house, chodź do, do środka.
Gdzie idziemy? Dobra, ja chcę jakąś porządną amunicję.
Ja chcę apteczkę, mi apteczka wystarczy.
Co to jest?
No wejdź, Rachel!
O, super.
Dobra.
Apteczka.
Jest, przeszliśmy pierwszy poziom, jest to dobrze. Jak widać, coach zabił więcej zarażonych niż ja, ponieważ on sto siedemnaście, tylko sto czternaście. Ale za to zobaczcie te staty u mnie, tysiąc trzysta pięćdziesiąt na tanka. Także nieźle.
Jest sto pięćdziesiąt.
No to nic się nie stało przecież.
A, będę płakał.
No bo mówiłem ci, że przed tankiem lepiej uciekać i strzelać do niego cały czas.
Wiem, no wiem, no wiem.
A ty stałaś w miejscu.
No,
<laughs>
no bo ja jestem hardkorowa.
Tak, jestem hardcorem.
Ale zobacz, Wiedźma siedemdziesiąt dwa tylko zadałem obrażenia i to mnie szczerze dziwi. O Jezu, znowu mam brak odpowiedzi. Zawsze przy wczytywaniu. Ciekawe czy... O, i...
Ale u mnie to jest normalne, więc spokojnie.
Tak? Patrz, masz piętnaście, oni po zero. O, ja, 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 ja.
Co to jest? Bo ja nie wiem.
Ja.
Adrenalina.
Adrenalina to, że na przykład szybko, bardzo szybko biegasz. Przez chwilę, nie?
Jeden przedmiot rzucany. Coś jakiś radioaktywny.
Ja wezmę sobie.
O, tutaj ja chcę jakąś fajną broń.
A gdzie jest, gdzie jest ta adrenalina? Skąd ją wzięłaś?
A ze stołu, ale już ją wzięłam.
Dobra, spoko. To chodźcie, idziemy.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja chcę, ja chcę fajną, ja chcę fajną broń.
Ej, patelnia jest! Ja chcę patelnię, będę z patelni, o!
O, karabin snajper.
<laughs> Słyszysz, słyszysz to?
Jest.
<laughs> Dobra, idziemy.
Słyszę to. Ale najfajniej, najbardziej Marionka lubi katana.
Tak, katanę. Ja wolę gitarę basową, bo też jest.
<laughs> Dobra.
Dobra, idziemy dalej.
Okej. Jestem
Idziemy dalej, na dole.
super. Teraz czuję się profesjonalnie.
Pewniej, tak?
No.
No. Czekaj, pipe bomb, pipe bomb! Łapcie to! Tam biegnijcie, tam biegnijcie. Widzicie?
Mam nawet radioaktywne coś. Wow!
Jeps! No mówiłem, że już to była pipe bomb właśnie, nie? Dobra, idziemy dalej, tędy trzeba chyba.
Dobra.
Pięknie.
Jak była latarka?
Jezu! Co to było? Co mówisz?
F. F latarka, dobra.
F. Czekaj, bo ja nie pamiętam, którędy trzeba było iść dalej. Tu jest łom, łomu nie chcę. Chyba musimy wyjść stąd, wiecie? Bo to chyba źle weszliśmy.
Tak, bo zresztą tutaj dzieje się ostro, więc...
Może tędy? Nie, tędy to jest to samo. Nie, dobrze, dobrze, chodźcie, chodźcie.
To w końcu gdzie?
Eee, trzeba gdzieś poszukać schody chyba. Nie, tu jest wyjście, chodź. Marionka.
O, super.
Dobra, tu jest wyjście, ja nie zauważyłem go. Ej, Hunter!
Wow, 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 wow!
Fuck!
Wow.
Wow!
Wow.
Wow! To było zaskoczenie dla mnie. A! Pluj, plujawka!
Wow, wow.
Dobra, zabiłem, zabiłem! Odsuń się, odsuń się od kwasu!
Nie, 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 nie.
Odsuń się od kwasu. Pięknie. Czy ja muszę się uleczyć? Jezu, już uleczyć się muszę. Nie za fajnie. Dobra, idziemy dalej. Ja patrzę.
Dobra.
Jeb, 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 jeb.
Dobra, medyk mnie wyleczyła.
Pięknie.
Wow. Ja się wystraszyłam. <laughs>
Z czego się wystraszyć? Psa swojego?
Tak, bo...
Tak szczek... O Jezu!
Ma, ma...
Nie! Spadać ode mnie! Macie pipe bombę! Ole leci ich! Patrz to, Marionka!
A czym się rzuca?
No musisz, wiesz, wybrać sobie bombę i no, no normalnie. O właśnie, ale to za wcześnie.
Uważaj, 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 bo to jest radioaktywne to, co rzuciłam.
To... No wiem. Ale to się rzuca w ich, wiesz? W nich.
No w nich rzuciłam, wtedy jeszcze byli.
No nie było, nie było. <laughs> Już ich. Ale dobra, o, ale podskoczył. A, wiedźma! Wiedźma! Witcher! Fuck!
O rany.
Uwaga!
Ja to prawie w ciemno strzelam, bo nic nie widzę.
Wiedźma biegnie, wiedźma biegnie! Ucieka od wiedźmy! Ucieka od wiedźmy! Fuck! Nie!
Nie wiem, gdzie biegnie.
Jezu! Ale to jest złe! Czekaj, bo Raszael gdzieś leży. Wiedźma ży... Dobra, ja jej pomogę.
O no!
Dajesz radę sama, dajesz radę. Ale...
Nie wiem, czy daję radę, bo ja tego nie widzę.
Latarka, latarka, jazda! Jezu!
No a co robię?
Dobra, idziemy, idziemy. Ta gra jest strasznie zła.
Ło, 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 ło.
Jezu!
Co to jest?
Smoke, smoker! O, właśnie on tak językiem cię przyciąga.
Łe, fuj.
Dobra, ej, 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 źle weszłem. Wszedłem, znaczy się.
Ja chcę dzień, dajcie dzień.
Graj, nie marudź. Kolejna wiedźma, kolejna wiedźma, uwaga!
Jak?
Pięknie, zabiliśmy ją. Ja wziąłem adrenalinę sobie też, w razie czego.
Dobra, tutaj nic. O, tutaj coś jest? Nie, to tylko...
O Jezu! Patelnia, chodźcie do mnie! A dzisiaj na śniadanie jajecznica.
Czekaj, a to jest chyba lek przeciw.
Jep! No jep! Chodźcie. Jep! Pięknie. Gdzie wy jesteście?
No.
Ej, no, tam już nic nie ma!
No była. Tabletki wzięłam zamiast adrenaliny.
Dobra.
A później chciałam zamienić, już nie mogłam.
Dobra, to chodź, chodź, chodź.
Nie.
Tędy te, teraz, tędy. A, ja pamiętam, co to jest za misja, to właśnie jest bardzo dużo wiedźmy. A, wie, a wiedźmy są jedne z trudniejszych właśnie potworków w tej grze.
Ui. No widać. Skaczyłem po trupach, nie.
No trudno, no nie ma tutaj, że tak powiem, poszanowania dla ludzkich zwłok.
To nie są już ludzkie zwłoki.
Jezu, ja słyszę gdzieś tanka. Jezu, co, co tu się dzieje?
Wow, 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 wow.
Oni mi tu wchodzą.
Już zabijam, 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 zabijam.
Jezu! Wy, wy, wypadł! Zejdź stamtąd, zejdź stamtąd, mówię ci.
Nie mogę! Dobra, zeszłam.
Chyba dała... Marionka, gdzie jesteś? Dobra, wszyscy jesteśmy tutaj, dobra, idziemy.
Jestem, jestem, jestem.
Idziemy dalej.
Próbuję się sama ogarnąć w sytuacji.
Ale to jest złe! Fuck!
Fuck.
Nie, no to jest nieogar kompletny dzisiaj. Z mojej strony przynajmniej. A nie, coś mi tu krzyczy! Hunter pewnie. Uwaga na Huntera. Jeb, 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 zdzidy.
Boże, on żyga. Ale ja, ja, ja się rozprawię.
To żyk. Hunter nie żyka, tylko skacze jakby sam. Jezu, pomóżcie mi! Do góry jestem, do góry jestem!
Gdzie, gdzie, gdzie ty tutaj jesteś?
Help me! Dzięki, ktoś mi pomógł.
Ja ci pomogłam.
Nie... Dobra, jest. Pięknie. Jezu, gruby! O, ale wybuch. Chodźcie za mną jakoś.
Już.
Jezu, słyszę wiedźmy. Ja widzę jedną już.
O, tu jest coach.
No. Ja rzuc...
Gdzie widzisz?
Ja rzucę... Jezu!
Mam nadzieję, że to coś pomogło!
O cholera, coś, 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 coś się...
Jezu, leci wie, wiedźma, wiedź!
Witch przestraszyła gracza sato H D.
Witch! Witch! No bo ona straszy ogólnie. A tu jest, tu jest jeszcze jedna wiedźma jakby co.
Kurczę, ja...
Jezu, biegną!
Dobra.
Leci wiedźma, leci wiedźma! Leci wiedźma! Leci wiedźma, dobra. Już nie leci. Okej, idziemy tam.
Uważaj, uważaj!
What the fuck? Wow! Help me!
Próbuję.
No, help me! <laughs> Dobra, już żyję. Ale mam tylko pięć życia, wiesz? I to jest niefajne. Adrenalinę se dam. Jeps.
Dobra, daj, daj sobie adrenalinę.
O, ten rozmazany obraz. O, skończyła mi się amunicja. Wszystko, co mogę robić, to...
I ja jeszcze mam.
Wszystko, co robię, to robię patelnią teraz.
<laughs> Uważaj.
Fuck! Uwaga, za wami Hunter!
Pomogę ci.
Dobra, żyję, nie żyję. What the fuck?
<laughs> Fajnie ich odganiam.
Tak, lepiej chodźmy dalej, wiecie, bo ja tu mam nie fa...
To jakaś butla tu jest dla ciebie.
Nie bierz, nie bierz jej, nie bierz jej. Bo teraz się nie opłaca.
Ty potrzebujesz jej, dobra, bo ja, ja jej nie chcę brać.
Chodź, chodźcie na, chodźcie na piętro. Jeps.
Wow!
No chodźcie na piętro, mówię wam. Dzień dobry.
Zaraz. Bo tutaj jest ci łatwo spać. Kurde mol.
Spadłaś.
Nie. Po prostu zaatakowali.
Za plecami mnie atakuje facet. Chodźcie do góry.
Już.
Jezu! Znowu on! Dzięki.
Ła! Ła!
Ej, ja mam tylko dwa życia ogólnie i to jest niefajne.
Ja mam minus dwadzieścia cztery powiedzmy tak, bo jest na czerwono, więc zakładam, że to jest minus.
Nie, to nie jest minus. Ja mam na czerwono plus jeden, więc wiesz. Jedno życie tylko mam.
Aha.
I to jest niefajne, że nie ma żadnych tapsów. O, dał mi tabletki. pięćdziesiąt już mam, fajnie.
Czekaj, ja też sobie zażyję.
No to zażyj sobie.
Nie wiem, czy to, to coś da.
Chodźcie, chodźcie tędy.
A... Czekaj, nie, tak się zażywa. No.
I teraz chodźcie tutaj, bo tu będziecie mi strasznie potrzebni. Chodźcie, Marionka, proszę cię.
Już.
Bo tu włączam windę, winda robi hałas i przyleci horda ogólnie.
Dobra. No dobra, jestem, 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 idę.
No to włączam.
Musiałem się trochę podleczyć, no. Dawaj.
Jeb, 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 spadaj. Jeb, no, spadaj.
<laughs> No fajnie, tą patelnią lejesz.
Włączam. Nadchodzą! Taki news, taki news, uważaj, gdzieś się w kąt skryj.
Dobra.
Ja się gdzieś w kąt skryję i po prostu yy, walcz z nimi. No nie ma wchodzenia tutaj, no spadać! Spadać! Ale poleciał. Jezu! Ile tego tutaj? Ja pierdzielę! Dobra, tu już ich nie ma. Oni są za nami, za nami, tak!
Nie ma? A są za tobą.
Ja pierniczę. Ale tego tu leci! Jezu, uwaga, Charger! What the fuck?
A! Ktoś mnie atakuje!
No Charger właśnie!
Ja chyba zginę! Ja chyba zginę!
Zabiłem go. Dałaś radę. Jezu, ale tego tutaj jest. Kurde. Mam dwadzieścia dwa życia tylko. Ty nawet nie wiem ile masz, masz strasznie mało.
szesnaście.
Chodź szybko do windy. Szybko chodź do windy. Zrobisz to w windzie.
Gdzie jest winda?
No za tobą! Marionka, za tobą jest winda. No nie, za tobą!
Fuck!
Za tobą!
Fuck!
Kurde. Chodź tu.
Fuck!
No spójrz, gdzie jesteśmy.
Wiem, ale...
Chodź. No nie lecz się, chodź. Wro- będziesz się leczyła w windzie.
Boże. Ja nie nadążam.
Lecz się, lecz się w windzie.
Leczę się. Już chwila. Come on, come on, dziewczyna.
A skąd ty miałaś apteczkę?
Wcześniej wzięłam.
Ja też chcę apteczkę, <laughs> mam jedenaście życia.
Wcześniej na początku wzięłam sobie, znaczy tam, nie, w tym safe, safe house.
Ja mam tylko... No ja też wziąłem i od razu ją wykorzystałem.
Aha, no widzisz, a ja spokojnie.
Dobra, wychodzimy. Jezu, i to będzie niefajne, tu się trzymamy razem, słyszysz?
No słyszę, ale dlaczego ty kulejesz?
No bo mam strasznie mało życia, idź za mną.
Aha.
Chodźcie, idź. I trzymamy się w grupie, idź przed siebie.
Ja...
Idź po, idź po różę, po różę idź. Najlepiej. Idziesz?
O. Próbuję przeskoczyć tą rurę.
Ja pier... No nie skacz na rurę, chodź, już jest, się skończyła rura, po prostu idź. Po, help me. Coach mi pomaga, dobra, coach mi pomaga.
O kurde. Nie fajnie, mnie też, mnie też łoją.
Tak, widzę, już go pokonałem. Chodź dalej, przed siebie. Jest, gazownia, chodź, gazownia, stacja z y, paliwem.
Dobra, dobra, super. Idziemy tam.
Uwaga, wiedźmy! Nawet dwie! Dwie wiedźmy, nie patrz się na nie.
Staram się. Ja będę je teraz zabijać, nie ma.
Z, kto je zaatakował?
A!
Marionka!
Ja nie, nie patrzyłam. O fuck, straciłam dużo punktów.
Ajajaj, <laughs> naprawdę dzieje się dzisiaj. Dobra.
Dobra.
Trzeba coacha uratować.
Ja was będę osłaniać, a ty je ratuj.
Dobra, ja go ratuję. Get up.
Bo tam, tam szli.
Do, chodźcie do schronienia, bo już jest schronienie, zaraz się uleczymy.
Dobra.
We, i nie, nie zamykaj drzwi.
Fajnie.
Nie zamykaj drzwi, tylko się najpierw ulecz. Nie zamykaj drzwi, chodź. Masz tutaj do leczenia się.
Dobra. Apteczki są.
No.
Super.
Lecz się.
Leczę się.
Dobra. Jak się uleczysz, to powiedz. I zamknę drzwi. Dobra.
Dobra, zamykaj. Nie amunicję wziąć.
Okej, kolejny etap zakończony. No, nie popisaliśmy się w tym etapie za bardzo, ale najważniejsze, że jest fun.
Dlaczego?
No bo mało ja miałem zabójstw na przykład, tylko na wiedźmach miałem bardzo dużo, a tak to widzisz, no nie jest za fajnie. No, ta...
A, no tak, jeżeli chodzi o rankingi, to kogo <laughs> pokroi i posoli, no to tak.
No.
<laughs> To, to może...
Dokładnie, ucieczka z... Ucieczka z cukrowni to było ogólnie.